Hejka kochani!
Hejka kochani!
Witajcie na naszym kanale, z tej strony Paula.
I Lidia.
A dzisiaj będziemy nagrywać...
Best Friend Tag, czyli przekonamy się, jak dobrze się znamy.
W pudełku mamy trzydzieści pytań, które wymyśliłyśmy same bądź ściągnęłyśmy z internetu, gdyż nasze przyjaciółki nie chciały nam pomóc. Z tych trzydziestu pytań odpowiemy na parę i każda z nas będzie odpowiadała na temat tej drugiej. Czyli na przykład jeżeli będziemy miały pytanie, czy wolimy frytki czy hamburgera, ja muszę powiedzieć, co by wybrała Lidka, Lidka musi powiedzieć, co wybrałabym ja. Będziemy liczyć sobie punkty i ta, która wygra, będzie miała nagrodę, a ta, która przegra, będzie miała karę.
Dobra, ale jaka kara?
Jaka nagroda? Kara będzie prosta, ale co z nagrodą?
Dobra, to zróbmy tak. Wy, nagramy, a potem coś wymyślimy i najwyżej to się jakoś wyedytuje.
Dobra.
Dobra.
Okej, goście mają pierwszeństwo, Lidka losuj.
Jakie trzy rzeczy macie zawsze przy sobie? Paula ma zawsze przy sobie telefon,
To prawda?
słuchawki
To prawda?
i Paula ma zawsze przy sobie płyn do dezynfekcji.
A, a, zero punktów!
O nie.
Nie, nie noszę płynu do dezynfekcji, mimo tego, że jest koronawirus.
Koronawirus.
Powinnam, ale nie noszę. Dobra, trzy rzeczy, które nosi zawsze przy sobie Lidka.
Poczekaj, a jaka może być trzecia rzecz, którą nosisz zawsze przy sobie?
Żebyś wiedziała na przyszłość, zawsze noszę przy sobie długopis.
No. No dobra. Niech będzie.
Dobra, trzy rzeczy, które nosi zawsze przy sobie Lidka. Strzeliłabym słuchawki, żel antybakteryjny. I to jest prawda, bo zawsze mnie ratuje, kiedy ja nie mam żelu antybakteryjnego.
To prawda. Tak, żel antybakteryjny, no.
No i trzecia rzecz, jeżeli zaliczamy telefon, no to telefon.
No tak, telefon to, to też jest sprawa.
A, mam punkt! Wow! Okej.
Ja mogę mieć pół?
Możesz mieć pół.
Okej, dobra.
Możesz mieć pół punkta.
Okej, okej, dobra.
Okej. Teraz ja losuję pytanie. O nie, o nie, dobra. Jak mają na imię wasi rodzice? Okej, na pewno wiem, że twoja mama to jest Marzenka. Pozdrawiamy Marzenkę, jeżeli nas ogląda.
Hej, mamo.
Ale wybacz mi, Lidka, nie znam imienia twojego taty i zastanawiałam się nad tym dniami i nocami, ale naprawdę nie znam imienia twojego taty.
Myślę, że to mogłaś tak się lowkey zapytać kiedyś, nie? W konwersacji.
Tak, ale jak już wiedziałam, że będę robić te pytania, to już mówię, nie, robimy to uczciwie. Jak uczciwie, to uczciwie.
Znaczy ja rozumiem, że w sumie nie znasz e, imienia mojego taty, ale...
Ale ty nie znasz imienia mojego taty, o czym e, doskonale e, kilka razy już im pisałam, więc wstyd.
Tak, ja wiem. Więc tak, no, e, nie masz punktu, bo mój ojciec to e, Waldemar. E, tak.
Serio? Oh my god.
Waldemar. E, twoja mama to Irenka.
Pozdrawiamy Irenkę, jeśli nas ogląda.
I twój tato, czy to jest Wiesław?
Tak.
Ale ty nie znasz imienia mojego taty.
Um, czy to jest Wiesław?
Tak.
O, jest! A to był taki, wiesz co teraz, takie Wiesław, taki, taki Wiesiek, nie?
Taki strzał.
Taki uff.
Wiesia też pozdrawiamy, mimo że prawdopodobnie nas nie ogląda.
Tak, pozdrawiamy.
Okej, losujemy pytania.
Losujemy kolejne. <laughs> Bez jakiego jedzenia nie mogłybyście żyć?
Bez konkretnego produktu ustalamy, czy bez e, dania?
Produktu, jakiś taki snack. Nie, że taki na przykład, nie wiem, mielony z kotletami, mielony z ziemniakami.
Okej.
<laughs> Dobra, Paula nie może żyć bez słonecznika. <laughs>
Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że y, ja nie potrafię żyć bez słonecznika. Okej, jak ja bym miała wybrać jedzenie, bez którego ty nie możesz żyć, to kompletnie nie mam pojęcia, bo ja naprawdę nie mam snaka. Ja bym powiedziała ogólnie, to jest danie, bez której, ale nie wiem, czy ty nie możesz bez tego żyć, więc...
No dobra, a jakie danie?
Jakbym miała kuchnię podać, to koreańska kuchnia, ale nie chodzi o kuchnię, więc nie mogę podać kuchni.
Mm.
E, jakbym miała podać konkretne, na przykład fast food, to bym powiedziała burger.
W sumie jest taki jeden snack, bez którego, nie że nie mogłabym żyć, ale normalnie kocham to i zawsze jak jestem w domu, to mówię, ale bym to zjadła, ale bym to zjadła.
Naprawdę?
I zawsze Ola wchodzi mi do sklepów.
Nie mieszkam z nią.
<laughs>
Nie mieszkamy razem. Um, nie wiem, nie, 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 nie wiem, nie mam pojęcia, czekaj, muszę no jakiś shoot walnąć tutaj.
No to strzelaj.
A... Ja bym powiedziała, że batonik, nie? Jakiś batonik mogę strzelić na KitKata, nie? Bo ty jesz KitKaty.
Nie lubię KitKatów.
Jak nie jesz KitKaty?
Jakie?
Jak zawsze są jakieś nowości, to ej, zjadłam KitKata! Coś tam, coś tam.
No bo to nowości, ale naj, najbardziej lubię Snickersa, ale ogólnie takim snackiem to są lody.
No i co z tego? To się nie liczy.
Kocham lody.
Yeah, that's true.
Kocham lody i, i zawsze mówię, Ola, zjadłabym loda, a Ola wchodzi do sklepu i kupuje lody.
That's true. Ja jestem prostsza w obsłudze, bo ja do nich zawsze piszę wiecznie ze wszystkim, a ona nie.
<laughs> To prawda. Jesteś bardziej, bardziej wylewna.
Okej. Moja, moja kolej?
Aha, tak, teraz twoja, no.
O! O! To będzie interesujące. Czy macie jakieś blizny? Jeśli tak, jakie i gdzie?
Uuu.
Lidka ma po operacji na obojczyku. Ma taką du...
Którym?
Czekaj, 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 czekaj. Na tym, czyli na prawym. Na lewym?
Tu mam. <laughs>
Byłam przekonana, że ma... A i tak mam punkt! Bo masz na obojczyku.
Tu mam. Mam jeszcze jedną. No taką, nie taką, taką długą jak tą, ale tak połowa tego. No to nie jest taka mała, nie?
Nie wiem, strzelam, że gdzieś na nodze.
Mm-mm, tutaj na prawym tym. Urodziłam się z znamieniem i miałam wycinane właśnie na szpiku.
Tak? To nie wiedziałam.
No.
Dobra, what about me?
What about us? Mm.
What about everything we've been through? Sorry.
Odpowiadaj na pytanie.
Ty, ty masz jakieś tak... Ale nie miałaś żadnych operacji.
Nie.
No właśnie. Dobra, to nie wiem. Przyznaję się, że nie wiem, bez bicia.
Tak. Mam dwie blizny, dwie największe blizny. Jedna jest na lewym kolanie, druga jest na prawym kolanie. Jedna blizna jest e, po W F-ie. Byłam bardzo zaabsorbowana grą w siatkówkę i upadłam po prostu twardo kolanem na podłoże.
Au.
A drugą faktycznie mam na drugim kolanie. E, I stało się to rok temu w wakacje, ale nie pozwólcie, że nie opowiem wam historii, jak to się stało. E, czas to jest dokładnie pytanie na inny odcinek.
To jest na inny odcinek. To będzie story time. <laughs>
To będzie story time, to będzie na odcinek Odpowiesz albo pijesz ohydnego szota, ale to na naszym kanale trochę później.
Soon.
Soon.
<laughs> Easy peasy.
Easy.
Która z was zrobiłaby zadanie domowe, a która by je przepisała?
Okej, na trzy, cztery mówimy, kto by zrobił zadanie. Bo B to będzie jasne, która by przepisała.
Dobra. Ale im, imię.
Tak, imię.
Dobra.
Trzy, cztery.
Lidia.
Lidia. Ja bym przepisała.
Okej. To prawda. Next question. <laughs>
That's true. Co jest najbardziej spontaniczną rzeczą, jaką wspólnie zrobiłyście?
Ja wiem od razu.
Ja też bym powiedziała. Dobra, zobaczymy na trzy, cztery, co powiemy, ok?
Dobra.
Trzy, cztery.
YouTube.
Warszawa.
A. <laughs> To nie jest spontaniczne.
Nie, Warszawa jest spontaniczna. Słuchajcie, umówiłyśmy się w jeden wieczór i na drugi wieczór kupowałyśmy bilety na pociąg do Warszawy, a YouTube jest troszeczkę przemyślaną decyzją.
To prawda. To prawda, ale to, to też było takie spontaniczne, no właśnie.
Pomysł narodził się spontanicznie, ale wszystko planowanie było tego, a Warszawa nie była planowana. Warszawa to napisałam jej po prostu, że ej, to ja pojadę z tobą, a ona, no dobra, to jedziemy i kupiłyśmy bilety i pojechałyśmy.
To prawda. Sobie zdziwiłam się, że chciało ci się jechać.
No?
<clears throat> Jaki jest wasz ulubiony fast food? E, Pauli, ulubiony fast food?
No, zastanów się dobrze, bo to nie jest prosta odpowiedź.
No masz kilka.
No, to nie jest prosta odpowiedź, moi drodzy.
To, tak, tak. Wbrew pozorom to nie jest proste.
Two thousand years later.
Dobra, ale okej, jeszcze uściślijmy. Konkretna rzecz z fast foodu mówimy, czy fast food jako restauracja?
Dobra, restauracja, będzie prościej.
Nie będzie prościej. Dla mnie będzie trudniej. Dla ciebie będzie prościej.
Dobra, to zróbmy tak, że to jest pytanie za dwa punkty.
Konkretna rzecz.
Pierwsze to będzie jakby restauracja, a drugie to będzie tam danie czy potrawa.
A dobra, okej, okej, okej. Dobra. Okej.
Więc twoje to będzie McDonald's.
That's correct.
I to będzie drwal.
No. Drwal nie jest moją ulubioną kanapką. Uwielbiam ją, jak jest sezonówką, jest super, ale naprawdę moją ulubioną kanapką, co może dla innych być, dla jednych może być masakryczne, ale uwielbiam cheeseburgera.
Z kurczakiem.
Ja biorę wszędzie cheeseburgera. W K F C, w McDonaldzie zawsze biorę cheeseburgera.
Czy jak byłyśmy w Warszawie, to byłyśmy cheeseburgery?
Tak.
No właśnie, tak myślałam. Ale mam punkt, anyways.
Dobra. Okej, e, jeżeli ja miałabym strzelić, ja mam dwa typy, więc ja w tym momencie em, muszę wybrać. I dla tych, którzy chcą wiedzieć, między czym a czym się waham, to jest e, krowa na deptaku i burger, a drugie to jest podgrzany talerz i pizza. E, ale mimo wszystko e, chyba strzelę na krowę i na burgera.
Tak, to, to jest bardzo dobre. Ostatnio cały czas jemy burgerki, ale szczerze mówiąc, ja myślałam o maku, bo kocham frytki z maka.
Ale z restauracją bym raczej krowa.
Tak, ale tak, ale to prawda, krowa na deptaku, no, tak, mhm.
Ale fryt... Okej, no to frytki z ma... No to mamy po punkcie tak naprawdę. Ty zgadłaś pół i ja zgadłam pół tego pytania.
Nie, ale ogólnie polecam te burgery, nie? Jakby ktoś się wahał.
Polecamy. E, moja kolej?
Mhm.
Która z was czyta więcej książek? Easy. Na trzy, cztery.
Na raz, dwa, trzy, no, dobra.
trzy, cztery.
Paula.
Paula.
<laughs>
Lidka, ty w ogóle czytasz jakieś książki?
Ja usypiam, jak czytam książki.
Ja usypiam do czytania książek, dlatego uwielbiam czytać książki, bo ja mam problemy z zasypianiem, więc
Ja nie. Ja, ja się kładę i ja śpię po minucie, także...
win-win. Elegancko.
Jakie są wasze rozmiary buta?
Okej. Wiem, że mamy podobne i tylko tyle, ale nie wiem, czy mamy taki sam, bo ja nosiłam twoje buty.
No to ja mówię twój pierwsza.
Dobra, no tak, no.
trzydzieści osiem.
Nie. Naprawdę, trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć. Noszę buty trzydzieści osiem, przyznaję się, ale trzydzieści dziewięć to jest taki mój... Jakbyś mi przetrzepała buty, to trzydzieści dziewięć to jest taki mój flagowy.
Mhm.
Ehm, teraz ja o tobie? Ja bym też powiedziała trzydzieści dziewięć.
Mhm. Mhm, mam trzydzieści dziewięć.
Właśnie jak przymierzałam twoje buty, to ja wiedziałam, że one są praktycznie idealne na mnie, nie? Więc dlatego strzeliłam trzydzieści dziewięć, więc punkt leci do mnie. Jej! <gasps> Bałam się tego pytania, o nie! Dobra. Jakie są wasze piosenki na rozstanie, tak zwane break-up songs, czyli możemy też uznać jakieś takie smutne piosenki, które lubimy słuchać. Kiedy słońce nie świeci na niebie, wszystko nas dobija, ciocia z Ameryki przyjeżdża i tak dalej, i tak dalej.
Albo odjeżdża.
Albo odjeżdża. Okej, szczerze mówiąc, ja nie mam pojęcia, co mam teraz powiedzieć e, i szczerze mówiąc, ja mogę powiedzieć tylko, że strzelam, że to jest B T S, ale naprawdę nie mam pojęcia, jaka to jest piosenka, ze względu na to, że nie słucham.
Bez hajsu.
Kiedyś chyba słuchałam coś typu Fake Love, czy jak coś, się, coś takiego. Nie, to nie tak się nazywała.
Polecam.
Tak? Jest taka piosenka?
No, fake love, fake love, jest. I'm so sick of this fake love. No. Jest, dobra.
Okej, no dobra. Piosenki nie podam, podaję tylko zespół i to jest... To, dla mnie to jest B T S na, na doła dla Lidki zawsze, bo to jest jej ulubiony zespół, więc no wiadomo, nie dostanę punkta, ale...
Znaczy ja bym powiedziała, że B T S słucham ogólnie, jak mi jest źle, że po prostu jakoś tak uplifting trochę songs mają.
Mhm. Mhm.
Um, a jeżeli chodzi o taką piosenkę, którą słuchałam dużo, jak się rozstałam z chłopakiem, to to był e, Elvis Presley, e, Can't Stop Falling in Love with You.
Naprawdę.
No to, no tak, i jak się rozstaliśmy, no to ja tego słuchałam i ryczałam.
To jest wasza ślubna piosenka! O nie!
Tak, ale już teraz tak nie mam, bo jesteśmy z chłopakiem razem, więc
Good for you. Dobra.
tak.
Ja nie mam pojęcia.
Nie ma, ja wiem, że ona nie ma pojęcia, bo ona nie słucha, bo ja zawsze na imprezach puszczam te piosenki i ona nigdy tego nie słucha.
Ogólnie tak. Tak. Ty masz w ogóle zawsze jakieś takie piosenki i piszesz dziewczynom, ej, ta piosenka, pamiętacie? A ja w ogóle nie znam tych piosenek.
Dobra, dam ci podpowiedź. Stawiałam ją, e, znaczy e, powiedzmy sobie tak, ja na każdy, znaczy co jakiś czas zmienia mi się piosenka, która jest taka moja naprawdę dobijającą piosenką. E, I podpowiem ci, jaka jest na teraz, jeżeli zgadniesz, to punkt dla ciebie.
Mhm.
Dla mnie pół punkta chociaż do B T S-a.
No.
<laughs> e, a potem powiem, jaka jest taka moja piosenka wszechczasów, o czym też powinnaś wiedzieć.
zero dwadzieścia pięć.
Znaczy powinnaś, może nie, ale mówiłam o tym, to może w ten sposób.
Mhm. Na pewno mówiłaś.
Dobra, e, piosenka na ten moment, która jest najbardziej dla mnie dobijająca, wstawiałam ją ostatnio na Insta Stories.
To prawda.
Wysyłałam ci ją!
I ja ci nawet odpisałam, co się dzieje chyba.
Dokładnie, Lidka mi odpisała na nią, co się dzieje.
Ale ja tej piosenki nie znałam. I, i nie pamiętam, co to jest. Ale pamiętam, że na tym Instastory miałaś zielone tło.
Tak, bo ci ostatnio wysyłałam to, jak Lidka mi haki wysyłała, o których wszyscy wiedzieli. E,
Ja nie wiedziałam, nie wszyscy.
piosenka, o której mówimy, to jest oczywiście Sanah i to jest piosenka Druga w nocy, e, z tekstem, że sorka za ten telefon dzisiaj o drugiej w nocy, tylko chciałam pomocy i ciebie, dlatego odpowiedziałaś mi wtedy na to Insta Stories, co się dzieje.
O.
Piosenka wszechczasów moja.
Ale to znaczy, że dbam o ciebie i, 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 i troszczę się.
Wiem, wiem, to prawda. Piosenka e, wszechczasów, która jest dla mnie najbardziej dobijającą piosenką i myślę, że ludzie, z którymi trzymałam w liceum e, i moje przyjaciółki z liceum będą wiedziały, więc w tym momencie możecie pomyśleć, jeśli mnie oglądacie, e, możecie, możecie powiedzieć na głos, że to jest ta piosenka i wiem, że dobrze, że wiecie, że to jest ta piosenka i to jest oczywiście Ride It! Piosenka Ride It nie jest smutną piosenką.
O, damn.
E, jest oczywiście o czym jest, e, o czym dowiedziałam się jakiś czas później.
Parę dni temu.
Nie, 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 to nie było parę dni temu.
A, myślałam.
Ja się w liceum to dowiedziałam, ale e, ta piosenka ma dla mnie takie, powiedzmy, sentymentalne znaczenie, ze względu na to, że to był internat, to były czasy mojej młodości, to była taka moja naprawdę młodość i tej piosenki, jak słyszę, to jest automatycznie, przypomina mi się wszystko, ale to jest naprawdę wszystko, nie?
Ojej.
Więc e, zmieńmy temat, zanim e, zacznę płakać <laughs> na odcinku.
Tak. To teraz ja.
E...
Która z was dłużej ogarnia się do wyjścia?
Dobra, ale musimy też ustalić, czy wychodzimy do sklepu?
Nie no, na imprezę.
Na imprezę. Wychodzimy na imprezę.
Do sklepu to się nie ogarniam.
Dobra, wychodzimy na imprezę. Na trzy, cztery.
Dobra.
Trzy, cztery. Lidka.
Paula.
Nigdy w życiu! Ty się zawsze spóźnisz na imprezy.
Ja jestem też na czas!
Nie, ona się zawsze spóźnia na imprezę, a ze względu na to, że imprezy są u mnie, to ja jestem zawsze na czas. Ja się nigdy nie spóźniam na imprezę, ja zawsze jestem przed czasem. Kto ostatnio wychodził, e, czekałam piętnaście minut e, na nich na, e, dwor, e, na dworcu, na przystanku, jak jechałyśmy do Magdy?
Nawet dwadzieścia minut i prawie nie zdążyliście na autobus?
A czemu czekaliśmy tak długo na, czekałaś tak długo na przystanku? Bo ci się godziny pomyliły.
Mi się pomyliło dziesięć minut, a wy przyszliście trzy sekundy przed odjazdem autobusu. I ty jeszcze do mnie pisałaś, yy, dzwoniłaś, ej, nie wyrobiłam się, sorry, będziemy trochę później.
Bo gotowałam dla was jedzenie.
I don't care!
Ale ogólnie, wiesz jak to było? Bo to było tak, że ty mi powiedziałaś godzinę, o której odjeżdża autobus.
Ale to było dziesięć minut, Lidka, nawet osiem chyba.
Ty, ale ja nie wiedziałam, że mam przyjść jakoś super wcześnie.
Ale ja ci nie mówiłam, że masz przyjść super wcześnie, tylko ty, jak dzwoniłam do ciebie, to ty do mnie, nie wyrobiłam się, nie wyrobiłam się.
Ja nie uważam, że to jest spóźnienie. Ale tak, ja uważam, że ty się dłużej szykujesz, bo ty się dłużej malujesz. Ile ty się zawsze malujesz z Darią, jak szliśmy, szykowaliśmy się na imprezy?
To jak Daria mnie malowała, to się dłużej ogarniałam, bo Daria mi malowała oczy, ja się potrafię w piętnaście minut ogarnąć. Gosia ci to potwierdzi. Mamy impas. Nastąpił impas. Lidka uważa, że ja? Ja uważam, że Lidka.
Dobra.
Nasi znajomi mogą potwierdzić w razie czego po odcinku, w komentarzach, w wiadomościach, cokolwiek.
Tak, właśnie, piszcie, nie? Ja jestem ciekawa.
Ja też jestem ciekawa. Ja jestem naprawdę ciekawa. Przejdźmy do następnego pytania. Na jakich koncertach byłyście?
Uuu.
Dobra, Lidka była dwa razy na B T S-ach, była na Little Mix. Ona była na dużo, dużej ilości koncertów, jestem pewna.
Tak, bo, bo to się liczy, że od zespołu, czy raz na B T S, czy po...
Nie, nie, ogólnie, ogólnie. Na jakich koncertach?
A.
No to ogólnie byłaś na B T S-ach? To pamiętam.
Okej, czyli nie mówimy ile razy.
No nie no, ty też nie wiesz, ty w ogóle nie wiesz, na jakich ja koncertach byłam, więc ja nie wiem, co ty chcesz powiedzieć.
Dobra.
E, była na B T S-ach, była na Little Mix, na pewno.
Teraz nie mówimy o mnie, dobra? Znaczy no.
I resztę nie, nie, nie wiem, coś mi się wydaje, że jakiś Ed Sheeran albo coś ten deseń, ale...
Tak, byłam na Edzie Sheeranie i byłam do You don't know, oh oh, you don't know, you...
Tak mi się wydawało, mówiłaś mi. Oh.
Byłam na One Direction.
Tak! O tym też wiedziałam, faktycznie.
Tak, byłam na One Direction i y, byłam jeszcze w Świnoujściu na jednym koncercie. Parę lat temu.
O kurczę.
Takie reggae vibes. Kamil, Bed- Kamil Bednarek.
Nie wiedziałam, nie wiedziałam, że Świnoujście ma reggae vibes, ale nie mieszkam tam dziesięć lat, więc...
Tak, w tym, w tym, w tym amfiteatrze był koncert Bednarka i, i ja wtedy byłam, no.
Tak, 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 tak. I by, no i mamy amfiteatr. Okej, ja byłam na jednym, jedynym koncercie w życiu. Zobaczymy, czy Lidka zagadnie.
I jeszcze w Korei byłam na jednym koncercie.
Znaczy im. Ale to byłaś na festiwalu.
Tak, no ale to nie koncert? Tak trochę?
No, ale to ja na festiwalu też byłam, ale może nie chcę o tym wspominać, ale... <laughs> Ale byłam.
Dobra, ja nie wiem, na jakich ty byłaś koncertach. Bo nigdy nie wychwaliłaś się.
Więc punkt należy do mnie. E, ja byłam na koncercie Ich Troje. Dotknęłam ręki Michała Wiśniewskiego. Jeżeli miałabym jeszcze zaliczyć festiwale, nie wiem, czy to jest nawet festiwal, ale byłam w Barlinku kilka lat temu i to był festiwal Euforia Dźwięku, to się chyba nazywało, z tego co pamiętam.
Okej.
I to jest w sumie koniec mojej przygody muzycznej.
No nie masz się za bardzo czym chwalić.
No nie bardzo.
Oprócz tą ręką Michała Wiśniewskiego.
Wiśniewskiego. Teraz ja.
W ilu językach umiecie mówić?
Okej, to jest w sumie... Ale umiecie mówić, nie wiem, A jeden, A dwa, czyli po prostu trochę znacie ten język.
Nie, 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 nie. Trochę znamy, trochę znamy, trochę znamy, że trochę jednak znamy.
Okej, dobra. Dobra.
Więc e, no na pewno polski i angielski jest u Lidki.
Mhm.
No angielski biegle, raczej polski też. E, wiem, że uczyłaś się koreańskiego i uważam, że umiesz coś powiedzieć po koreańsku.
Ne, ne, 안녕하세요.
Dlatego zaliczam koreański do języków, w których umiem mówić.
저는 리나입니다.
E, zaliczę też e, włoski, ponieważ uczyłyśmy się włoskiego, więc to też nie jest tak, że nie potrafimy nic powiedzieć.
Mhm.
Em, I z tego co wiem, ciao bella mozzarella!
Ciao, bella.
No, sorry, I'm just kidding. Um, I zaliczyłabym jeszcze rosyjski, tylko że ja nie wiem, czy ty umiesz robić, umie, ale wiem, że umiem czytasz, czytać po rosyjsku, bo uczyłaś się cyrylicy, więc zaliczyłabym to w ten sposób.
Privet. Umiem czytać. Ja w ogóle umiałam trochę rosyjski, ale już teraz zapomniałam.
Mhm. To jest, są języki, w których wiem, że Lidka potrafi um, mówić.
Jeszcze jeden.
Strzeliłabym na hiszpański, jeżeli miałabym dodać.
Mhm. Uczyłam się rok hiszpańskiego.
Jeżeli miałabym strzelić, to jest hiszpański. No to są wszystkie języki.
Te amo, Paulina, te amo.
E, yo también. Te amo. <laughs>
Dobra, a jeżeli chodzi o Paulinę, to będzie e, angielski, polski, e, włoski, e, chorwacki, hiszpański. Mm, I umiem powiedzieć ni hao po chińsku.
Uczyłam się, nie, dwa lata, dwa lata chińskiego, na pół roku byłam Ni hao i xie xie.
<laughs> Rok chyba, nie? I umiesz tylko ni hao? Czy to... Nie, coś...
<laughs> 我叫 Paulina.
我 叫你hao.
Ni hao, 我叫Paulina.
我叫你好。
Xie xie. I to jest...
Co to jest to sesja?
Xie xie, dziękuję.
A.
E, I generalnie rzecz biorąc, e, umiem przeczytać trochę znaków, ale szczerze mówiąc, no mówić za bardzo nie. Ja wyjechałam na pół roku do Chorwacji wtedy. Ja miałam długą przerwę w chińskim.
Mhm.
Może gdybym nie przerwała, może coś jeszcze bym wyciągnęła więcej. Ale po tym jak wróciłam, było mi ciężko nadgonić wszystko, co inni już zdążyli zrobić, więc no na końcowym egzaminie, no.
Mhm. Jasne.
<laughs> Okej, więc to na tyle by było na tyle.
Tak.
Odpowiedziałyśmy praktycznie na wszystkie pytania. Kilka zostało, tak jak powiedziałam, że nie będziemy odpowiadać na wszystkie, ze względu na to, żebyśmy, żeby ten filmik nie był zbyt długi, a wy nie zasnęli na tym filmiku.
Tak. Godzinny filmik. Tak. Tak, więc mamy nadzieję, że Wam się ogólnie podobało i poznaliście troszeczkę nas yy, i, i naszą przyjaźń.
I że zostaniecie z nami, e, subskrybujcie nasz kanał, możecie włączyć sobie powiadomienia, czyli ten dzwoneczek, który macie poniżej. Zaraz wyświetlą się Wam nasze Instagramy, możecie wejść, zaobserwować nas. E, czasem jesteśmy śmieszne, czasami jesteśmy zabawne, czasami coś dodajemy, czasami nie. I możecie też wpadać na naszego TikToka, e, który jest naszym bardzo guilty pleasure, więc bierzcie poprawkę na to, co tam dodajemy.
Tak. Z dystansem, słuchajcie, z dystansem.
Z dystansem, dokładnie, z dystansem. Jeśli filmik Wam się podobał, jeśli filmik Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę.
Dobrze się bawimy.
Jeśli Wam się nie podobał, nie zostawiajcie łapek w dół raczej. <laughs> Zostawiajcie komentarze, jeszcze raz powtarzam, subskrybujcie, możecie włączyć powiadomienia. I co? Widzimy się w następnym filmiku, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu.
Tak. Yy, I yy, Z, z nowym wyglądem.
A spoiler alert!
Spoiler alert.
Niedługo nastąpi pewna tajemnicza metamorfoza. A więc na dzisiaj to będzie chyba koniec.
A kara?
<gasps> Zapomniałam o karze! Yy, sądzę, że ty przegrałaś.
True.
Ja sądzę, że ty przegrałaś. Nie liczyłyśmy punktów.
Ja to wiem.
E, teraz wyświetlą wam się punkty.
Tu macie na pewno punkty. Tak. Ale na pewno ja przegrałam, wiem to.
Jeżeli Lidka nie przegra, Lidia nie przegrała, a ja przegrałam, to będę miała podwójną karę.
Uuu.
Także, yy, okej.
Dobra.
Okay. Karą, którą wymyśliłyśmy, e, jest dodanie śmieszne, znaczy śmiesznego, dodanie Insta Stories, jakiekolwiek Insta Stories.
Tak, jakiekolwiek chcecie, ale wiecie, z granicami jakimiś takimi
E, taktu, z granicami taktu, gustu, stylu, smaku, kultury, edukacji.
kultury w ogóle.
Jeżeli chcecie zobaczyć, co to za Insta Stories, wpadamy do Lidki na Instagrama, gdzie siebie też oznaczę. Um, I to by było na tyle. A, nagrodą jest oczywiście jedna drugiej stawia kawę. Okej, to będzie już chyba na tyle od nas.
Dzięki za oglądanie i, i do zobaczenia.
I do zobaczenia! Nie liczą się klucze, telefon i portfel.
Dobra, no to telefon.
Nie liczą się telefon. <laughs> Dotknęłam ręki Michała Wiśniewskiego. Nie chciałam umyć tej ręki.
Dobrze, że ręka.
Off camera! Off camera!